Podwójne standardy i kolesiostwo w S K W? Wszystko na to wskazuje. Jak podaje portal Niezależna, były zastępca dyrektora Biura jeden Służby Kontrwywiadu Wojskowego, skazany prawomocnie przez sąd, ma dalej pozostawać na służbie, odesłany do rezerwy, pobierać uposażenie, a co kluczowe, wciąż ma posiadać poświadczenia bezpieczeństwa, czyli dostęp do informacji niejawnych.
Z informacji, do których dotarł nasz portal, wynika, że Sąd Okręgowy w Lublinie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku skazał oficera S K W za czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, czyli przekroczenie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków przez funkcjonariusza publicznego. Sprawa ma związek z głośną akcją Żandarmerii Wojskowej z ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to zatrzymano czynnego funkcjonariusza S K W oraz trzech emerytów tej formacji.
Portal nie podaje personaliów. Mowa jest o oficerze, który po zmianie władzy w S K W, czyli objęciu kierownictwa przez generała Jarosława Stróżyka, został mianowany zastępcą dyrektora Biura jeden S K W, a Biuro jeden Służby Kontrwywiadu Wojskowego to najważniejsza komórka, kontrwywiad w kontrwywiadzie, którego celem jest obserwacja i szukanie szpiegów wśród ludzi S K W. Po wyroku były zastępca dyrektora Biura jeden S K W został zdymisjonowany, ale wciąż pozostaje w dyspozycji Stróżyka i otrzymuje pensję. Tak podaje Niezależna.
Taka osoba była w wewnętrznej bezpiece służby kontrwywiadu wojskowego. Zaufany człowiek generała Stróżyka.
To są ci ludzie, którzy dzisiaj po to są w tych służbach, aby swoje prywatne rozgrywki prowadzić. Ludzie, którzy są skompromitowani współpracą z Federalną Służbą Bezpieczeństwa.
Wyrok, w którym skazano oficera, dotyczy tak zwanej afery białoruskiej. Pod zarzutem szpiegostwa białoruskie służby w połowie maja dwa tysiące piętnastego roku zatrzymały polskiego żołnierza z osiemnastego Pułku Rozpoznawczego w Białymstoku. Po zaledwie dwóch dniach wojskowy usłyszał wyrok siedmiu lat więzienia. Szczęśliwie po kilkunastu miesiącach dyplomatycznych zabiegów doszło do jego wymiany na zatrzymanego w Polsce Siergieja H., też oskarżonego o szpiegostwo. Polski żołnierz przed wyjazdem do Brześcia na Białorusi miał informować o zagrożeniach lubelski inspektorat Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Skazany oficer jednak miał zbagatelizować ryzyko. W ten sposób białoruski reżim przejął naszego wojskowego.
Sytuacja z tym byłym dyrektorem biura Służby Kontrwywiadu Wojskowego, jak w soczewce przedstawia wszystkie zależności postsowieckie, które cały czas mają miejsce niestety w tej służbie.
Patologia w państwie prawa, patologia w instytucji teoretycznie dbającej o bezpieczeństwo Polski i Polaków.
Co więcej, kierownictwo S K W, aby ukryć prawdziwe powody jego dymisji, miało rozpowszechniać plotki, jakoby został on złapany na jakimś obyczajowym nadużyciu. Był to wybieg, który miał odwrócić uwagę od kompromitującego dla służby wyroku w sprawie białoruskiej.
Jeśli prawdą jest, że skazany prawomocnym wyrokiem oficer wciąż posiada dostęp do najtajniejszych informacji państwowych, bezpieczeństwo Polski może być zagrożone, a w tym samym czasie politycy ekipy Donalda Tuska i ich poplecznicy grzmią o poświadczeniach szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, profesora Sławomira Cenckiewicza i swoimi wypowiedziami odbierają mu prawo dostępu do informacji niejawnych.
Momentu zaprzysiężenia w taki czy inny sposób sformułowane. Natomiast Kilkanaście lat współpracowaliście na swojej drodze życiowej.
S K W woli się skupić i atakować chociażby pana profesora Cenckiewicza, opierając swoje decyzje tak naprawdę na niechęci politycznej, na zazdrości, na tym, że pan profesor Cenckiewicz punktował te wszystkie nieprawidłowości.
Sławomir Cenckiewicz to jest człowiek, który ma pełną wiedzę na ten temat. Mało tego, on wie bardzo wiele na temat tych mechanizmów, na temat tych ludzi i zdaje sobie sprawę, jakie ryzyko to, że ci ludzie są dzisiaj w kierowniczych, na kierowniczych stanowiskach, stwarza dla naszego bezpieczeństwa.
O byłego zastępcę dyrektora Biura jeden S K W w poselskich interpelacjach pytał były minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Jednak jego pytania pozostały bez echa. O sprawę zapytaliśmy też i my, jednak do czasu emisji tego materiału odpowiedzi nie otrzymaliśmy. Daniel Śmieciński, Republika.